Siemano wszystkim, z tej strony Locoste. Witam was już w moim pierwszym odcinku z nowej serii, a będzie to seria Minecraft Ogarnijmy Moda. Dzisiejszą modyfikacją, którą się zajmiemy, to będzie mod, który się nazywa CRAFTABLE Ore. Mod ten pozwala nam na craftowanie rud. Nie potrzebujemy do tego właśnie kilofa z Silk Touch. Możemy tu skraftować m.in. żelazo, które kraftujemy w ten oto sposób, rudę złota, rudę emeralda i rudę diamentów. I to by było na wszystko, co kryje w sobie ten mod. Mam nadzieję, że wam się bardzo spodobał, mi się naprawdę podoba. To teraz się z wami pożegnam. Trzymajcie się i cześć.